Trump uderza w Putina. Nowe sankcje wobec Rosji. Szokujący stan zdrowia Kadyrowa. Ledwo go odratowali. Ukraińskie drony uderzają w Rosję. Czasowe zamknięcia lotnisk pod Moskwą. Kim Dzong Un przyspiesza zbrojenia. Rośnie produkcja taktycznej broni kierowanej. Trump uderza w Putina. Nowe sankcje wobec Rosji. Prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump zapowiedział nowe sankcje wobec Rosji i cła na importerów rosyjskiej ropy. Podczas rozmowy z dziennikarzami na pokładzie samolotu Air Force One mówił o projekcie ustawy zalegającym w Kongresie. W spotkaniu uczestniczył senator Lindsey Graham, autor propozycji zaostrzenia sankcji i rozszerzenia uprawnień prezydenta. Trump podkreślił, że pozostaje w stałym kontakcie z Grahamem w sprawie szczegółów legislacji i możliwego kalendarza prac. Projekt przewiduje dodatkowe sankcje wobec rosyjskich firm naftowych i tak zwanej floty cieni omijającej obecne restrykcje. Zakłada też bardzo wysokie cła na towary z państw kupujących rosyjskie surowce energetyczne, między innymi ropę naftową. Graham ocenił, że jeśli chce się zakończyć ten konflikt, to trzeba wywrzeć nacisk na klientów Putina. Zwrócił uwagę, że to nabywcy taniej rosyjskiej ropy pośrednio finansują machinę wojenną Rosji na Ukrainie. W jego wizji to prezydent miałby decydować o wysokości ceł, wybierając poziom pomiędzy zerem a maksymalną stawką. Mimo poparcia zdecydowanej większości senatorów, projekt utknął w komisji z powodu zastrzeżeń Donalda Trumpa. W grudniu politycy z obu partii w Izbie Reprezentantów zapowiedzieli własną wersję ustawy sankcyjnej. Nowa propozycja kładzie mniejszy nacisk na skrajnie wysokie cła, a większy na obowiązkowe sankcje finansowe. Zakaz miałby obejmować nowe inwestycje Amerykanów w Rosji oraz transakcje z wybranymi rosyjskimi podmiotami. Celem jest także domknięcie luki pozwalającej na import rosyjskiej ropy przerabianej w rafineriach w innych krajach. Wskazywano między innymi na rafinerie w Indiach, które kupują rosyjską ropę i sprzedają produkty na rynki zachodnie. Na pokładzie Air Force One Trump odniósł się również do doniesień o rzekomym ataku dronowym na rezydencję Putina. Rosja twierdziła, że ukraińskie drony próbowały uderzyć w kompleks wypoczynkowy prezydenta w miejscowości Wałdaj. Trump potwierdził ocenę amerykańskich służb, że taki atak na samą rezydencję nie miał w ogóle miejsca. Dodał, że na początku przyjął relację Putina za prawdziwą, jednak późniejsze analizy podważyły te doniesienia. Prezydent podtrzymał deklarację, że chce doprowadzić do zakończenia wojny w Ukrainie przy użyciu presji politycznej. Zapowiadane rozwiązania mają zwiększyć koszty współpracy z Rosją i zniechęcić firmy do długoterminowych kontraktów energetycznych.
Dla sojuszników Stanów Zjednoczonych oznacza to potrzebę dokładniejszej kontroli pochodzenia ropy i produktów paliwowych. Administracja sygnalizuje równocześnie, że nowe narzędzia będą stosowane ostrożnie, aby nie zdestabilizować globalnych rynków energii. Tymczasem trwają negocjacje między Białym Domem a Kongresem, które przesądzą o ostatecznym kształcie pakietu sankcyjnego. Szokujący stan zdrowia Kadyrowa. Ledwo go odratowali. Rosyjskie media opisują nowe doniesienia o stanie zdrowia Ramzana Kadyrowa, wieloletniego przywódcy Czeczenii. Od blisko dwudziestu lat Kadyrow rządzi republiką, która wcześniej buntowała się przeciwko władzom w Moskwie. Wojny z przełomu dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku zastąpił dziś sojusz jego klanu z Kremlem. Czeczeńskie oddziały wspierają rosyjskie działania zbrojne w Ukrainie, a sam Kadyrow kontroluje Grozny i region. W ostatnich latach regularnie pojawiały się medialne doniesienia o poważnych problemach zdrowotnych przywódcy. Według rosyjskich źródeł pod koniec grudnia trafił on do Centralnego Szpitala Klinicznego w Moskwie. To placówka podległa administracji prezydenta Federacji Rosyjskiej, obsługująca najważniejszych urzędników państwa. Informowano, że dzień przed hospitalizacją planował udział w posiedzeniu Rady Państwa na Kremlu, lecz nie dotarł. Jego stan miał się jednak gwałtownie pogorszyć, co uniemożliwiło obecność na obradach najwyższych władz Rosji. Portal Nowaja Gazeta Europa podał, że jak relacjonowali lekarze, ledwo go odratowano. Po czym wrócił do domu i nie pojawiał się publicznie. To tylko wzmocniło spekulacje o jego faktycznej kondycji. Na początku stycznia pojawiły się w sieci pierwsze nagrania i zdjęcia przywódcy po jego opuszczeniu szpitala. Ramzan Kadyrow uczestniczył w otwarciu nowej szkoły dla hafizów we wsi Nowy Szaroj w południowej Czeczenii. Szkoła ma kształcić osoby znające Koran na pamięć i pełni także funkcję centrum lokalnego życia religijnego. Materiał z wydarzenia pokazuje Kadyrowa w tradycyjnym stroju, otoczonego duchownymi, ochroną oraz lokalnymi urzędnikami. Wcześniej władze Czeczenii opublikowały nagranie ministra do spraw polityki narodowej tego regionu Ahmeda Dudajewa. Polityk przekonywał tam, że doniesienia o hospitalizacji są jedynie, jak to ujął, plotkami satanistów i neonazistów. Na udostępnionym filmie widać jednak, że czeczeński przywódca porusza się powoli, wyraźnie opierając się na lasce. Niezależne media przypominają, że z podobną drewnianą podporą był widywany już od maja ubiegłego roku w przestrzeni publicznej. Nowe nagrania nie rozstrzygają więc o stanie zdrowia Kadyrowa, lecz ograniczają spekulacje o jego śmierci i sukcesji w regionie. Eksperci zwracają uwagę, że obecność Kadyrowa na publicznych wydarzeniach ma znaczenie propagandowe dla Kremla. Pozwala ona pokazywać stabilność władz w Czeczenii, mimo powracających pytań o zdrowie i możliwych następców. Analitycy spodziewają się kolejnych nagrań i wystąpień, które mają uspokoić elity w Moskwie oraz lokalne struktury siłowe.
Ukraińskie drony uderzają w Rosję. Czasowe zamknięcia lotnisk pod Moskwą. Rosyjskie Ministerstwo Obrony twierdzi, że w nocy z trzeciego na czwartego stycznia zestrzelono liczne ukraińskie drony. Według rosyjskich wojskowych miał to być jeden z największych skoordynowanych ataków bezzałogowców wymierzonych w zaplecze kraju. Resort przekazał, że łącznie zniszczono sto trzydzieści dwa aparaty, w tym jedenaście nad obwodem moskiewskim. W osobnym komunikacie dodano, że trzy drony miały lecieć bezpośrednio w kierunku samej stolicy Federacji Rosyjskiej. Wskutek działań obrony powietrznej miało dojść do kilku upadków szczątków maszyn na terenie aglomeracji moskiewskiej. Mer Siergiej Sobianin ogłosił, że służby ratunkowe usuwają odłamki we wskazanych miejscach potencjalnych uderzeń. Włodarz miasta zapewnił jednocześnie, że według wstępnych danych nie odnotowano ofiar ani poważniejszych zniszczeń. Rosyjska Agencja Transportu Lotniczego poinformowała o czasowych ograniczeniach w dwóch stołecznych portach lotniczych. Chodzi o lotniska Wnukowo oraz Żukowski, gdzie na czas alarmu wstrzymano część przylotów i odlotów samolotów pasażerskich. W komunikatach podano, że większość rejsów została przekierowana do innych lotnisk lub obsłużona z kilkudziesięciominutowym opóźnieniem. Według Moskwy ukraińskie bezzałogowce miały zostać strącone także nad wieloma przygranicznymi regionami Federacji Rosyjskiej. Jako przykłady wskazano obwody briański, orłowski, kurski, rostowski, biełgorodzki, tulski, kałuski, woroneski oraz lipiecki. Rosyjskie Ministerstwo Obrony utrzymuje, że wszystkie cele zostały wykryte i zneutralizowane przez systemy obrony powietrznej. Niezależne źródła, w tym redakcja Kyiv Independent, podkreślają jednak, że nie są w stanie zweryfikować tych twierdzeń. Ukraińskie dowództwo przyznaje, że regularnie wykorzystuje drony do uderzeń w rosyjskie zaplecze wojskowe i przemysłowe. Celem takich operacji ma być osłabienie możliwości prowadzenia przez Rosję długotrwałych działań zbrojnych przeciwko Ukrainie. W poprzednich miesiącach odnotowano kilka ataków w rejonie Moskwy, które kończyły się podobnymi zakłóceniami ruchu lotniczego. Rosyjskie władze przekonują, że stolica jest dobrze chroniona, a obecne systemy zapewniają wielowarstwową tarczę przeciwlotniczą. Ukraińskie media informowały ponadto o ataku na rafinerię ropy w Syzraniu w obwodzie samarskim pod koniec grudnia ubiegłego roku. W tym samym okresie miało dojść do uderzeń w rosyjskie obiekty wojskowe na terenach Ukrainy, czasowo kontrolowanych przez Moskwę. Obserwatorzy oceniają, że seria takich incydentów pokazuje rosnący zasięg ukraińskich operacji bezzałogowych głęboko na terytorium Rosji. Tymczasem strona ukraińska zapowiada dalsze rozwijanie programów dronowych, w tym konstrukcji o większym zasięgu. Jednocześnie eksperci przewidują, że podobne ataki, a także rosyjskie komunikaty o ich odpieraniu, pozostaną stałym elementem tej wojny.
Kim Dzong Un przyspiesza zbrojenia, rośnie produkcja taktycznej broni kierowanej. Kim Dzong Un, przywódca Koreańskiej Republiki Ludowo-Demokratycznej, nakazał znacząco zwiększyć produkcję taktycznej broni kierowanej w kraju. Jak podała Koreańska Centralna Agencja Informacyjna, decyzja oznacza prawie trzykrotne zwiększenie zdolności wytwórczych w tym segmencie zbrojeń. Według przekazu agencji rozkaz ma związek z dostrzeżonymi przez władze niedociągnięciami oraz potrzebą przyspieszenia modernizacji północno-koreańskich sił zbrojnych. Sprawa jest istotna, ponieważ wzrost produkcji nowoczesnych systemów uzbrojenia może wpływać na równowagę militarną w regionie Azji Wschodniej. Kim Dzong Un odwiedził dużą fabrykę amunicji, gdzie przedstawiono mu aktualny stan wytwarzania taktycznej broni kierowanej oraz plany dalszych inwestycji. Podczas inspekcji oceniał, że dotychczasowe działania modernizacyjne pozostają niewystarczające wobec rosnących wymagań stawianych armii Korei Północnej. Wskazywał na konieczność opracowania bardziej innowacyjnych planów i wdrożenia racjonalnego systemu zarządzania całym przemysłem obronnym państwa. Zdaniem północno-koreańskiego przywódcy zakłady zbrojeniowe muszą działać w sposób bardziej skrupulatny, aby lepiej dostosować się do obecnej sytuacji. Nasz przemysł powinien kierować produkcją i modernizacją techniczną w sposób skrupulatny, aby dostosować się do specyficznych cech i obecnej sytuacji, stwierdził Kim Dzong Un. Zwrócono uwagę, że dotyczy to zarówno tempa dostaw i stabilności jakości, jak i możliwości szybkiego wprowadzania poprawek po testach poligonowych. W relacji Koreańskiej Centralnej Agencji Informacyjnej podkreślono, iż przemysł obronny ma pełnić kluczową rolę w planach unowocześnienia wojska. Kim Dzong Un polecił przegląd planów budowy oraz modernizacji przedsiębiorstw zbrojeniowych z naciskiem na ich harmonogramy inwestycyjne i docelowe parametry. Rozkaz obejmuje przygotowanie nowych propozycji organizacji pracy tak, aby przy dostępnych zasobach osiągnąć możliwie optymalne rezultaty produkcyjne. Władze zapowiedziały także wzmocnienie kontroli realizacji celów wytwórczych, w tym częstsze raportowanie wyników przez kierownictwa poszczególnych linii produkcyjnych. Przegląd ma objąć zarówno duże kompleksy przemysłu zbrojeniowego, jak i mniejsze zakłady odpowiadające za dostawy kluczowych podzespołów i komponentów. Szczególnym punktem odniesienia pozostaje rok dwa tysiące dwudziesty szósty, dla którego przygotowywane są zaktualizowane plany rozwoju całego sektora obronnego. Dokumenty mają określić docelowe moce produkcyjne, priorytetowe kategorie uzbrojenia oraz zasady rozmieszczania inwestycji między różne regiony Korei Północnej. Analitycy oceniają, że zwiększenie produkcji taktycznej broni kierowanej może wzmacniać potencjał odstraszania, ale jednocześnie podnosić napięcia w regionie.
Dla państw sąsiednich oznacza to konieczność ścisłego monitorowania północnokoreańskich testów rakietowych oraz ewentualnych transferów technologii wojskowych. Z kolei dla władz w Pjongjangu intensyfikacja wysiłku zbrojeniowego ma potwierdzać gotowość do obrony systemu oraz umacniać wewnętrzną narrację o zagrożeniu. W nadchodzących miesiącach obserwatorzy będą śledzić, czy nowe polecenia Kim Dzong Una przełożą się na realne zmiany w potencjale armii Korei Północnej.